Sonar to podcast, w którym badamy odmęty współczesnej polityki. O aktualnych wydarzeniach rozmawiamy z perspektywy historii, kultury i socjologii. Zapraszają Michał Kania, Paweł Rybicki i Marcin Strzymiński. Zaczynamy. Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku podcastu Sonar. Jak zwykle przypominamy, aby śledzić nas w mediach społecznościowych oraz subskrybować nasz kanał na YouTubie. Poza tym wszystkie platformy podcastowe też są dla Państwa do dyspozycji. Jeśli wygodniej jest Państwu tam słuchać naszego podcastu, to zapraszamy. W tym tygodniu zajmiemy się kwestią unijnego budżetu. Mam wrażenie, że w Polsce istnieje takie przekonanie, że budżet unijny jest bez dna, że to są środki, które non-stop do nas spływają, z których Polska może bez ograniczeń korzystać, bez szerszej świadomości, skąd te środki pochodzą i jak są wydawane. Kilka dni temu, bo dziesiątego listopada, Unia Europejska w ramach swoich instytucji, czyli Komisji Europejskiej i Parlamentu Europejskiego, doszły do porozumienia, jeśli chodzi o kształt budżetu Unii na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jak się okazuje, zobowiązania Unii Europejskiej w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku osiągną sto osiemdziesiąt dziewięć miliardów euro, natomiast płatności osiągną sto czterdzieści dwa miliardy euro. To znaczy, że Unia Europejska kolejny rok z rzędu jest zadłużona. To znaczy ponad czterdzieści miliardów euro jest w plecy, jeśli można tak to kolokwialnie ująć, ponieważ jest to ujęte nie jako przychód czy dochód Unii, jak to jest w krajach członkowskich, ale właśnie jako płatności. To znaczy, że Unia dostaje te, skądś te pieniądze do swojego budżetu. No i właśnie, skąd Unia dostaje te pieniądze? Przede wszystkim siedemdziesiąt procent wszystkich środków Unii Europejskiej około pochodzi z produktu narodowego brutto każdego kraju. Każdy kraj przy tym może otrzymać jakiś tam rabat na, od tej kwoty i to jest główny, główne środki finansowe Unii Europejskiej. Kolejne kilka źródeł przychodu to przede wszystkim cła. Państwa członkowskie zatrzymują jedynie dwadzieścia procent wartości ceł z produktów, które napływają do Unii Europejskiej przez ich granice. Oczywiście państwa członkowskie płacą też niecałe pół procenta, to jest dokładnie zero przecinek trzy procent od podatku V A T, które ściągają na terenie swoich państw. I jest też tak, taka nowa opłata, która dotyczy odpadów plastikowych. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ponadto Unia handluje emisjami E T S i powoli wprowadza podatki od zysków bardzo dużych firm wielonarodowych, tych koncernów takich globalnych. To też ma być źródło przychodu Unii Europejskiej. No i jest jeszcze jedna kwestia, o której warto powiedzieć, czyli mechanizm dostosowywania cen na granicach z uwzględnieniem emisji C O dwa. To znaczy wszystkie produkty spoza Unii Europejskiej, które wjeżdżają na jej teren, będą zawierały taki podatek od emisyjności C O dwa. I to są te wszystkie właśnie źródła przychodu Unii Europejskiej. Natomiast co warto jeszcze tutaj podkreślić, to to, że w perspektywie budżetowej na, dwa, na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego Unia Europejska zaproponowała, że prawie czterdzieści procent tych środków, które będzie wydatkować w tych latach, będzie pochodzić z zadłużenia, z różnych sposobów zadłużania się i to będzie finansować tak zwany element Next Generation, który będzie wydatkowany między innymi na ten fundusz, fundusz dotyczący krajowych K P O.
No i też musimy sobie powiedzieć, skąd ten dług się bierze. No, ano między innymi z tego, że trzeba roz-, ratować gospodarki krajów najbardziej zadłużonych, takich jak Włochy czy Grecja. Pamiętamy ten kryzys z roku dwa tysiące ósmego i później. No dzisiaj na przykład zadłużenie Grecji to ponad sto siedemdziesiąt procent P K B. No i Europejski Bank Centralny wykupuje na przykład obligacje włoskie, żeby nie doprowadzić do bankructwa kraju. I w perspektywie innych krajów, czyli tego efektu domina, które mogłyby być katastrofalne, tak, bo jakby jeden kraj zbankrutował, no to kolejne mogłyby być też bankrutami w krótkim czasie. Wciąż rosną też koszty obsługi długu, bo obecnie na przykład na pokrycie długu trzeba już na ten moment dziewiętnaście miliardów euro, to trzeba już zdobyć te pieniądze. Stąd właśnie te pomysły chociażby zaciskania pasa, które są formułowane przez unijnych biurokratów. Poza tym unijni decydenci w ogóle nie rozumieją, że dzisiejsze kłopoty finansowe są konsekwencją coraz bardziej centralnie zarządzanej polityki, no chociażby w kwestiach dotyczących energetyki. No to Michał, wspomniałeś o tych E T S-ach. Dzisiaj nakładając limity na emisję dwutlenku węgla, a także poprzez realizację tego szybkiego, forsownego procesu odchodzenia od paliw kopalnych na rzecz drogich i mało jeszcze wciąż efektywnych odnawialnych źródeł energii, to powoduje to, że koszty produkcji stale rosną, a przez to gospodarki słabną, spowalniają i to też ma wpływ na to, że ten dług się powiększa. No i mamy jeszcze też wreszcie ten Europejski Fundusz Odbudowy, o którym wspomniałeś. To polska część to jest to słynne K P O, Krajowy Plan Odbudowy. Krótko mówiąc, chodzi tutaj o to, że Unia zaciągnęła na prawie czterdzieści lat kredyt w wysokości osiemset miliardów euro na odbudowę gospodarek po pandemii. No i żeby go spłacić, to po prostu trzeba będzie zarzynać gospodarki poprzez chociażby wprowadzanie nowych podatków czy opłat. Mamy chociażby już ten słynny podatek od aut spalinowych, no to jest jeden z przykładów. Koszty tego kredytu są ogromne, bo sam koszt odsetek do roku dwa tysiące pięćdziesiątego ósmego ma wynieść około dwieście dwadzieścia miliardów euro, a to jeszcze nie jest powiedziane, że to jest pewne minimum, bo te odsetki mogą być jeszcze wyższe, bo to jest oczywiście uwarunkowane różnymi czynnikami. No i problemy finansowe Unii będą narastać, bo właśnie obsługa, koszty długu stale rosną. Państwa członkowskie będą szukały oszczędności albo dopłacały więcej do unijnego budżetu, innego wyjścia nie ma. Jak zwykle Niemcy chcą narzucić swój tryb załatwienia tej sprawy i chcą chociażby szybkiej redukcji Zadłużenia według wspólnych, obowiązkowych zasad dla wszystkich krajów. Niektóre państwa, jak Francja, trochę mają inny na to pogląd, ale zobaczymy, kto będzie tutaj silniejszy. No i też pojawiają się głosy, że chociażby konsekwencją tego zaciskania pasa będzie zawieszenie pomocy na przykład militarnej i ekonomicznej dla Ukrainy. Także te konsekwencje będą na pewno wielowymiarowe.
Tak, z tym K P O to jest zadziwiająca sprawa, nie tylko polskim, ale ogólnie tym programem pomocy po kowidzie, bo z perspektywy czasu już nie tak dłużej, bo ledwo paru lat, widać, że cały ten pomysł Unii Europejskiej na gigantyczne zadłużenie się, żeby mieć pieniądze na rozwój gospodarki, która tak miała cierpieć po kowidzie, jest po prostu absurdalny, bo okazało się, że oczywiście był spadek gospodarczy podczas pandemii, ale on został bardzo szybko zniwelowany i to nie za sprawą jakichś unijnych funduszy, bo, bo to się stało jeszcze zanim w ogóle K P O zaczęto wdrażać w poszczególnych krajach. U nas go w ogóle nie wdrożono, a, a jakoś Polska sobie radzi. I K P O tak naprawdę z, już z tej perspektywy ledwie paru lat wygląda na program nie tyle ekonomiczny, co polityczny. Bo Komisja Europejska obwarowała, wzięła te pieniądze, znaczy, znaczy wzięła, no mówiła kraje europejskie, no bo one się na to zgodziły, żeby wziąć te gigantyczne kredyty, które będą ciążyć nad Europą bardzo długo, ale jeszcze, jak wiemy chociażby na przykładzie polskich tak zwanych kamieni milowych, zmusiła kraje Unii, żeby godziły się na wprowadzenie szereg rozwiązań, których sobie Komisja Europejska życzyła, w zamian za te pieniądze. Czyli krótko mówiąc, kraje Unii Europejskiej, no bo tak naprawdę one płacą kredyt za, za, za K P O, zadłużyły się, żeby dostać pieniądze, których tak naprawdę nie potrzebują, a zarazem podpisały cyrografy, na których, w których zgodziły się na mnóstwo rzeczy, których sobie życzyła Komisja Europejska. Swoją drogą, patrząc na to, co sobie Komisja Europejska życzyła w tych cyrografach, zwanych kamieniami milowymi, to widać, że realizowała bardzo precyzyjnie swój program polityczny, bo to w dużym stopniu to, co sobie życzy Komisja Europejska, jest powiązane ogólnie na przykład właśnie z programem federalizacji Unii, zwiększaniem władzy centralnej Komisji nad państwami, bo też kamienie milowe też zakładają bardzo restrykcyjną kontrolę tych, wydawania tych pieniędzy, co powtarzam, szczególnie absurdalne, biorąc pod uwagę, że tak naprawdę no to nie Komisja Europejska wzięła te kredyty, wzięły je państwa członkowskie. W Polsce to oczywiście miało wymiar szczególnie absurdalny, ale o tym już mówiliśmy albo jeszcze będziemy mówić. Ale wracając do kwestii finansów Unii Europejskiej, poza K P O pojawia się pytanie ogólnie o przejrzystość finansów unijnych, bo o ile w poszczególnych państwach członkowskich, właśnie państwach narodowych, kwestie budżetowe są zwykle bardzo precyzyjnie dopracowywane. Przepisy są bardzo szczegółowe i kontrole i tak dalej. Generalnie no, publiczne pieniądze są pod ścisłą kontrolą, to okazuje się, że tak naprawdę Unia Europejska, która ma pewne mechanizmy, sama ich nie dotrzymuje i nawet premierzy, no to było teraz przy okazji ostatniej Rady Europejskiej. Tutaj mówiliśmy o tym, że kraje członkowskie porozumiały się co do budżetu na przyszły rok, ale to jest taka prowizorka, bo budżet jest siedmioletni i nie ma porozumienia, nie ma pieniędzy na dalsze kolejne lata siedmioletniego budżetu, a premierzy zgromadzeni na ostatniej Radzie Europejskiej no dopytywali się Komisji Europejskiej, gdzie są te pieniądze i co się w zasadzie z nimi dzieje, więc to też jest absurd, bo mówimy, nie mówimy o jakichś, prawda, pięciu złotych, tylko mówimy o miliardach, które państwa członkowskie same przekazują do Brukseli, a tymczasem te pieniądze gdzieś w Brukseli znikają. No. Szczególnie ciekawym y, y, przykładem tego, jak Unia gospodaruje pieniędzmi, jest y, kwestia y, szczepionek na COVID, których kupiono wielokrotnie więcej niż Unia potrzebowała za ogromne pieniądze. W zasadzie do tej pory no, nie wiadomo za jakie, nie wiadomo na jakich zasadach, bo na przykład u nas minister Niedzielski też mówił, że wydaliśmy jakieś pieniądze na szczepionki, chociaż równocześnie e, mówił też o tym właśnie, że to jest kupowane razem z Unią, więc tak naprawdę no, na jakich zasadach kupiono te szczepionki, czy kupiły je kraje, czy kupiła je Unia Europejska, czy kupiono je razem, nikt tego nie wie, nikt tego też za bardzo nie sprawdza.
Właśnie mnie ciekawi ten wątek tego, czym tak naprawdę był, było to zadłużenie Next Generation E U. Czy Unia naprawdę przestała mieć środki do realizacji swoich zadań i pomocy gospodarczej państwom, czy jednak wykorzystano w pewien sposób sprytnie efekt pandemii i tego, że gospodarka zaczęła spowalniać, do tego, żeby wymusić jakiś mechanizm, można to nazwać wprost, szantażu politycznego na państwach, które musiały właśnie się na pewne rzeczy zgodzić, zostały na nich wymuszone pewne, pewne decyzje polityczne, które mają na celu doprowadzić być może do głębszej federalizacji Unii Europejskiej. Natomiast jeszcze jeden wątek mnie, mnie tu zainteresował, Pawle, mianowicie chodzi o kwestię właśnie wydawania tych pieniędzy. Znaczy, że mam wrażenie, że większość społeczeństwa jest przekonana, że Unia Europejska jest punktem odniesienia nie tylko politycznym, nie tylko jeśli chodzi o praworządność, ale też jeśli chodzi o finanse. Znaczy, że bardzo mądrze gospodaruje tymi finans- finansami, że wydaje mniej niż, niż zarabia. Natomiast jak się okazuje, kolejny rok z rzędu Unia Europejska zadłuża się. To w kontekście takiej polskiej debaty o, o budżecie, długu publicznym jest bardzo interesujące, bo mam wrażenie, że wiele środowisk, które właśnie uznaje Unię Europejską za taki wzór zarządzania państwem i za wzór pewnego rodzaju postępowania, jeśli chodzi o finanse, mogłoby doznać szoku, dowiadując się, że jednak Unia też się mocno zadłuża i też tym długiem finansuje rozwój. To myślę, że to było bardzo, bardzo interesujące. Niektóre środowiska, już nazwijmy to historycznie liberalne, ich liderzy mogli prosić o nazwiska tych, którzy doprowadzają Unię do zadłużenia.
Tak, to było szczególnie zabawne. Przez chwilę pojawił się taki wątek dyskusji, jak tutaj op- opozycja, przyszła władza, już zarzucała rządowi PiS, że nie, zadłużył Polskę, że w ogóle sugerowano, że Unia Europejska zaraz rozpocznie, rozpocznie badanie, znaczy procedurę nadmiernego zadłużenia w Polsce. Tylko że tak naprawdę każdy, kto się choć trochę orientuje, jak wyglądają finanse Unii Europejskiej i w ogóle krajów europejskich, wiedział, że to jest absurd, bo nikt tego nie zrobi. Tak nie ze względów merytorycznych, tylko politycznych, no bo Polska i tak jest dużo mniej zadłużona niż większość krajów unijnych, to raz. Dwa, Unia Europejska jest zadłużona jeszcze bardziej, więc gdyby ktoś chciał wdrażać procedurę nadmiernego zadłużenia wobec Polski, to już Można powiedzieć, że nie taka hipokryzja już miała miejsce w Brukseli wobec Polski, ale to było po prostu niebezpieczne, no bo wtedy pojawi się naturalne pytanie, skoro robicie to wobec Polski, to nie, dlaczego, dlaczego nie wobec Francji, czy Niemiec, czy innych krajów. Dlatego to jest trochę tak, że to jest młotek, którym można machać, ale nikt go nie użyje, no bo każdy wie, co ma za uszami, krótko mówiąc.
A ja bym właśnie skupił się na tym, że powiązał te kwestie finansowe z kwestiami politycznymi. To, co mówiliście o tym przed chwilą. Ja myślę, że receptą na te kłopoty finansowe właśnie może być dalsza centralizacja i te plany federalizacyjne, które nabierają przyspieszenia, bo w, propon- w proponowanych zmianach traktatów Unia zyskiwałaby kompetencje także właśnie w sferze fiskalnej, o tym mówiliśmy w jednym z ostatnich odcinków, chociażby poprzez możliwość wprowadzania ogólnounijnych podatków z góry narzuconych i tutaj państwa członkowskie czy te europrowincje, jak to nazywaliśmy, nie miałyby tutaj nic do powiedzenia. Poza tym Komisja Europejska chce też wprowadzić stały mechanizm zadłużania w Unii Europejskiej. Gdybyśmy mieli ten rząd europejski według zaproponowanego wzoru federacyjnego, to jego wprowadzenie nie stanowiłoby pewnie większego problemu. I tu chciałbym też przypomnieć, że już dwa lata temu w planach było, była taka propozycja tak zwanego uwspólnotowienia długu, który by sprowadzał się w ostateczności do tego, że Niemcy jako największa gospodarka generowaliby największy dług, budowali sobie P K B, rozwijali przemysł, a jego spłacaniem zajęłyby się biedniejsze państwa, takie jak Rumunia, Łotwa czy Polska. Także myślę, że tutaj te kwestie finansowe to może być taki wstęp do tego właśnie, żeby przyspieszyć te kwestie federacyjne w Unii, te tendencje federacyjne w Unii.
To jest moim zdaniem bardzo słuszny trop, bo przecież czym jest, czym jest rząd, czym jest władza? No to jest władza państwowa, ma jak to się monopol na stosowanie siły i na pobieranie podatków tak naprawdę. To właśnie dokładnie robi Komisja Europejska, czy Bruksela, ogólnie mówiąc, elita brukselska w projektach traktatów, czyli są przekazania do Komisji Europejskiej władzy nad bezpieczeństwem, no bo to traktaty przekazują kwestie bezpieczeństwa polityki zagranicznej, a nawet wojska Komisji i także finansami. Bo tak jak mówiłeś, Marcinie, no w traktatach jest proste, znaczy w projekcie zmian traktatu jest wprost napisane, że podatki stają się kompetencją Unii Europejskiej, czyli właśnie, że Unia Europejska będzie narzucać podatki wszystkim terytorium, prawda, które będą państwach, które będą jej podlegać. Swoją drogą przecież jest w ogóle zadziwiające, jak łatwo ludzie przechodzą na tym do porządku dziennego. No warto przypomnieć, skąd się wzięły Stany Zjednoczone, skąd się wziął bunt Amerykanów w osiemnastym wieku. Dlatego, że nie chcieli płacić podatków takich, jakich narzucała im korona brytyjska, mimo że formalnie byli, nie byli wolnym państwem, byli właśnie brytyjską kolonią, ale i tak Amerykanie uważali, że ponieważ żyją na swoich zasadach, no to nie może być tak, że ktoś w Londynie ustala, jakie mają płacić podatki i je pobierać. Dla Amerykanów kwestia podatków, zarządzania finansami jest kluczowa, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o kwestie polityczne. Kto decyduje o podatkach, to ma pieniądze na, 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 na działanie, ma władzę. A tutaj W Europie nikt się za bardzo nie przejmuje tym, że kluczowe rzeczy, kluczowe elementy państwowości, łącznie z podatkami, mają być przekazane do Brukseli. No, to, co proponuje w tej chwili Bruksela w zmianach traktatów, oznacza, to nie jest przesada, likwidację państwowości, podmiotowości państw członkowskich Unii Europejskiej. Być może, jak już rozmawiamy o finansach, to, to całe wyprodukowanie przypadkowe, może to już przypadkiem, ale równie dobrze może to było celowe, wyprodukowanie wielkiego europejskiego zadłużenia, żeby zmusić kraje europejskie do, do jakiegoś działania, czy działania do, do, do przyjęcia na siebie tego zadłużenia i kosztów, a także politycznych kosztów tego zadłużenia, no, mogło być tak naprawdę działaniem celowym.
Tak, właśnie też mam to na myśli, mianowicie jest w Polsce takie powiedzenie stosowane oczywiście nieoficjalnie, że nic tak bardzo nie łączy jak wspólny kredyt. Można było to przenieść na Unię Europejską, to znaczy, że nic tak nie połączy wszystkich państw wspólnoty jak wspólne zadłużenie i wspólne zobowiązanie do jego spłacania. Mam wrażenie, że trochę taki jest cel tego, tej nowej perspektywy budżetowej, która kończy się w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Na pewno czekają nas ciekawe czasy, jeśli chodzi o procesy federalizacyjne w Unii Europejskiej. Na pewno będziemy się temu przyglądać. To wszystko w tym odcinku. Zapraszamy na kolejne i do usłyszenia.